W dniu 5 sierpnia 2023 roku spod Dolnośląskiego Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii we Wrocławiu wystartował 7. OnkoTour.
No to OnkoTour 2023 startujemy!
Tegoroczna trasa to niemalże 600 km z Wrocławia do Świnoujścia, biegnąca przez 3 województwa. 7 dni jazdy na rowerach w czasie od 5 sierpnia do 12 sierpnia 2023 roku. 3 pikniki zdrowia z możliwością wykonania badań dla mieszkańców danego regionu. 5 spotkań w szpitalach wraz z przekazaniem naszego daru w postaci zdjęć z aktywności podopiecznych Fundacji Pokonaj Raka, współorganizatora przedsięwzięcia oraz dzwonów życia.
Będziemy przekazywać również takie dary jak dzwon życia czy zdjęcia z naszych aktywności.
Jesteśmy organizacją, która niesie nadzieję, a nadzieja czyni zwycięstwo z lęku, podkreśla pomysłodawczyni i wykonawczyni projektu OnkoTour. Tegoroczne hasło „Bądźmy krok przed chorobą, korzystając z każdej możliwości wykonania badań profilaktycznych”, kontynuuje wypowiedź fundatorka i prezeska Fundacji Pokonaj Raka, pani Katarzyna Gulczyńska. Kto najlepiej może zachęcić do profilaktyki, jak nie byli pacjenci, którzy znają system, wiedzą, że w tej chorobie czas jest kluczowy.
Część osób, które uczestniczą w tym rajdzie, to osoby, które mają przeszłość onkologiczną, którym się udało, które chcą pokazać, że można, że trzeba i że żyjemy potem z tym bardzo aktywnie.
Uczestnicy rajdu nie tylko zachęcają do profilaktyki, ale podczas 3 pikników zdrowia umożliwiają ich wykonanie.
Ludzie po prostu nie myślą o tym. Dopóki są zdrowi, to w zasadzie nic się nie dzieje i po co mi ten program profilaktyczny? A nowotwory rozwijają się najczęściej w ogóle po kryjomu, bardzo długo. Na przykład rak płuca to mogą być lata.
W początkowej fazie 7. OnkoTouru pogoda demonstrowała przebieg choroby. Było pochmurnie, deszczowo, odcinki trasy długie i nie rokujące na poprawę. Taki był też jeden z najdłuższych odcinków trasy Lubin-Kargowa, podczas którego deszcz padał nieprzerwanie, a każdy kilometr rodził zwątpienie sensu dalszej trasy. Uczestnicy brnęli do celu i tak po 10-godzinnych zmaganiach dojechali do mety drugiego etapu.
Oh yeah!
W Kargowej miał odbyć się drugi piknik zdrowia. Z powodu zimna i lejącego nieprzerwanie deszczu marszałek województwa lubuskiego odwołał wydarzenie. Następnego dnia uczestnicy odwiedzili Urząd Miejski w Kargowej, gdzie odbyło się spotkanie z burmistrzem miasta. Rozmowa dotyczyła potrzeby wspierania mieszkańców w uzyskiwaniu dostępu do lekarza, podstawowej opieki zdrowotnej i o niezbędnych działaniach profilaktycznych.
Na całej trasie stała się powszechna wymiana dentek, opon, klocków hamulcowych czy kolizje. W większości z powodu zróżnicowanego terenu całej trasy. To też przypominało czas choroby i osobistych zmagań z przeciwnościami. W Gorzowie Wielkopolskim spotkaliśmy się z dyrekcją i pracownikami wielospecjalistycznego szpitala wojewódzkiego. W darze przekazaliśmy zdjęcia z akcji w ramach projektów realizowanych dzięki Fundacji Pokonaj Raka oraz kolejny dzwon życia. Jedna z pacjentek, która zakończyła leczenie, symbolicznie uderzyła w dzwon życia. W tym dniu miało również miejsce wyjątkowe spotkanie z panem Lechem Piaseckim, mistrzem świata w kolarstwie, który opowiadał nam o swoich doświadczeniach i o tym, jak ważne jest w każdej życiowej trudności wsparcie drugiej osoby. A Kasia Gulczyńska zacytowała słowa pana Czesława Langa, które powiedział na starcie OnkoTour w 2016 roku w Elblągu. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
No to ruszamy w kolejny etap, kierunek Gryfino.
Dopiero piąty dzień rajdu okazał się dniem jedynie z lekkim deszczem. Za to bezwietrzny, choć trasa liczyła kolejne 100 km. Pogoda miała poprawić się od Gryfina. Kolejne skojarzenie z czasu choroby. Po trudach leczenia nadchodzi dzień, gdzie zaczynamy czuć poprawę i więcej myśli krąży wokół słońca. W chorobie nasze nastawienie jest kluczowe, zależne tylko od nas samych. Dla całego procesu leczenia, dla nas i naszych bliskich warto wskrzeszać optymizm. Działa kojąco i nastraja pozytywnie. Sprzyja zdrowieniu. Etap dnia szóstego rajdu przyniósł nowe wyzwania i niespodzianki. Etap Gryfino-Szczecin. Nawigacja poprowadziła nas przez terytorium Niemiec, dzięki czemu OnkoTour przebiega przez więcej niż jedno państwo po raz pierwszy w historii. Najbliższe dni w Szczecinie będą bogate w wydarzenia. To tu odbędzie się kolejny piknik zdrowia, tym razem na Jasnych Błoniach w Szczecinie. Dwa spotkania w szpitalach z dyrekcją, personelem i pacjentami. To najbardziej wzruszające momenty. Spotkania pacjentów na innych etapach leczenia i życia. To najcenniejsze, a zarazem wzruszające dla nas doświadczenie. Ważne, by zobaczyć coś więcej niż chorobę i nadać życiu sens, dzięki któremu możemy jeszcze coś razem przeżyć.
Bardzo dziękuję fundacji za obdarowanie naszego ośrodka dzwonem życia.
Siódmy dzień to kolejne niespodzianki. Pyszny i specjalnie dedykowany tort i piękne kwiaty w podziękowaniu za przekazanie darów serca przez Fundację Pokonaj Raka.
Siódmy OnkoTour zakończył się pełnym sukcesem. Wszyscy uczestnicy osiągnęli swój cel i szczęśliwie wrócili do domów, rodzin, spełniając swą misyjną podróż z myślą o pacjencie i jego dobru. Celem Fundacji Pokonaj Raka jest pokazanie pozytywnych aspektów doświadczenia choroby, skupienie się na części emocjonalnej pacjenta w całym procesie leczenia i po jego zakończeniu, propagowanie profilaktyki pozdrowotnej oraz pokazanie życia po chorobie nowotworowej. To ponad 16-letnia nasza praca, która na trwałe zmieniła obraz pacjenta onkologicznego. Na tym nie poprzestajemy. Marzymy dalej, aby za naszym przykładem każda inicjatywa organizacji czy zespołu osób działających dla pacjenta szeroko umożliwiła profilaktykę wraz z możliwością wykonania badań. Marzymy, aby organizatorzy tak szeroko upowszechnionych konferencji czy kongresów również stwarzali przestrzeń z możliwością wykonania badań, konsultacji, porad. Planujesz badanie techniczne swojego samochodu czy wakacje? Zaplanuj swoje zdrowie. Każdy z nas ma wpływ na swoje życie. To ty decydujesz. Nie narzekaj, tylko sięgnij po to, co możesz sięgnąć. Bądźmy krok przed chorobą.